Hej, witam wszystkich, Sebas w czternastym odcinku z serii Zagrajmy w Need for Speed Underground jeden. Dzisiaj już przed nami już kolejne mistrzostwa, więc jedziemy. Poziom średni, za pięć tysięcy, no to jazda. Tak mi- coś mi się wydaje, ale nie jestem do końca przekonany, że może, ale to może po tych mistrzostwach odblokuję Nitro. Ale też nie jest nic pewnego. Kurde, już cztery okrążenia. No jak widać coraz dalej to te mistrzostwa coraz dłuższe się robią, bo już cztery kółka tego circuita. O nie, nie, nie. Jedziemy, jedziemy. Ach, nie udało mu się zjechać. No nie. Ale spokojnie, to dopiero pierwsze kółko. Jeszcze dogonię tych skubańców, kurde. No. Już jestem drugi. Ale fuks! A, i już nie ma jak to być pierwszym, co nie? <laughs> Ja to jadę po zwycięstwo. Trochę długo nie nagrywałem tych odcinków, ale wiecie, sprawdziany w szkole takie te trzeba było się pouczyć. Na ten koniec roku, żeby trochę dobrych ocen jeszcze załapać. No, mam większość dobrych, ale mówię, dorzucę kilka, żeby było. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ja tu mam dzisiaj dzień. Boże, jak to wygram, to będzie cud. <laughs> No poważnie wam mówię, bo pojadę skrótem, ale tym drugim, bo znowu mnie wyrzuci. Normalnie jestem tak zadowolony, tak się cieszę, bo na początku sierpnia kupuję se Simsona. Mam Ogara dwieście, ale kupuję Simsona S pięćdziesiąt jeden. dwanaście woltów oczywiście, żeby miał kierunkowskazy i takie duperele. Ogara sprzedaję kumplowi, bo on tam nie ma motoru, a nauczył się jeździć i się napala bardzo. Sorry, że tak odchodzę od tematu, nie? Gadam o motorach, a tu gram, ale po prostu musiałem, bym nie wytrzymał. No to już trzecie okrążenie.
Jedziemy, jedziemy. No nie no, co jest? Boże drogi, co się ze mną dzisiaj dzieje? To jakiś niewyspany jestem, no bo kurde też w szkole mnie wkurzyli. Ale nic, jedziemy dalej. Głowa do góry, jedziemy dalej. No dobrze, że to nie jest ostatnie okrążenie, bo mi się w- cholernie wkurzył. To co teraz zrobiłem, to... Właśnie to mnie w tym Need for Speedzie wkurza. Uderzy się w samochód, to on normalnie od razu jak kamień, nie? Stoi. I się prawie nie da go ruszyć. To mnie właśnie najbardziej irytuje i wkurza w tym, bo... Ha, Honda jest najlepsza.